Cześć kochani, kolejny sezon. Zapraszam Was na nasze relacje. DJ Domas, kłaniam się i oglądajcie.
A ja myślę o tobie cały czas, będziesz moja, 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 chociaż raz. A ja myślę o tobie cały czas, raz po raz. A ja myślę o tobie cały czas, będziesz moja, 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 chociaż raz. A ja myślę o tobie cały czas, raz po raz.
Ze mną Radek Bajera. Kochani, pierwsze pytanie, najważniejsze, takie do ciebie, powiedz, jak tutaj się nowa miejska publiczność tobie podobała?
Brak mi słów po prostu, zajebiście. Krótko mówiąc, dziewczyny, jak było? Było mega, zapraszam, polecam, mega imprezy, zachęcam.
Powiedz mi jeszcze jedno takie szybkie pytanie, co przygotowujesz dla odbiorców twoich, jakiś nowy materiał?
Jasne, tworzy się nowy hit, wakacyjny hit. Niestety tytułu nie zdradzę, troszkę cierpliwości, zachęcam, zapraszam na fanpage'a, tam wszystkie informacje dotyczące nowości.
No to co, Bajera, dzisiaj Nowe Miasto koło Płońska i co, było dobrze?
Było zajebiście, trzymajcie się!
Do zobaczenia.
A teraz wszystkie ręce, w górze ręce, jeszcze więcej, jeszcze więcej. A teraz wszystkie ręce, w górze ręce, jeszcze więcej, jeszcze więcej. A teraz wszystkie ręce, w górze ręce, jeszcze więcej, jeszcze więcej.
Zapraszam kochani w każdą niedzielę wakacji, a już za tydzień razem z nami mega koncert tutaj, na tej nowomiejskiej scenie. Margaret zagości po raz pierwszy w tym miejscu i mam nadzieję, że porwie was wszystkich do fantastycznej zabawy. Zapraszamy!